Budowlana OZZ Inicjatywa Pracownicza wraz z Małopolską Komisją Operatorów Żurawi Wieżowych OZZ IP apelują do właścicieli żurawi i generalnych wykonawców zbóru o jak najszybsze przystąpienie do montażu na żurawiach wieżowych o wysokości przekraczającej 80 metrów wind bądź pomostów łączących żuraw z budynkiem. Paragraf 22 obowiązującego rozporządzenia o BHP przy obsłudze żurawi stanowi: dotarcie do kabiny żurawia usytuowanej na wysokości równej 80 metrów lub większej odbywa się za pomocą windy lub innego urządzenia ułatwiającego dotarcie. Dopuszcza się zastosowanie pomostu łączącego budynek z żurawiem oraz usytuowanie go na wysokości co najmniej 80 metrów. Przepis ten wchodzi w życie po upływie 12 miesięcy od dnia ogłoszenia cytowanego rozporządzenia, czyli 15 listopada 2019 roku. Apelujemy, by nie czekać do tej daty i już teraz przystąpić do realizacji powyższego przepisu. W naszej ocenie wystarczającym argumentem na rzecz wspomnianych rozwiązań jest znaczny wysiłek, jaki kosztuje operatora dotarcie do kabiny usytuowanej na wysokości 80 metrów bądź wyżej. Drugim argumentem wskazującym na okoliczność jest przypadek oblodzenia szczebli drabinki oraz jej pokonywanie w górę bądź dół. Jest po prostu niebezpieczne. Trzecim argumentem są wyładowania atmosferyczne, czyli burze bądź ewentualne jeszcze silne wiatry, gdzie niekiedy musimy chodzić przy minusowych temperaturach, na przykład minus 8 stopni, a odczuwalna temperatura może wynosić nawet minus 18.